Witam każdego dzisiaj. Chyba każdy wie, co dzisiaj za dzień. Tak, druga rocznica kanału otwarcia. A więc czas przejść z kosmicznej ściany na kultową podłogę. Tak, to jest najważniejsze miejsce wszystkich moich filmów. Praktycznie wszystkich, bo może nie wszystkich, ale większości. Każdy już zna tą podłogę. To jest moja podłoga. Każdy ją zna. I teraz przechodzimy już na mapę Europy. Tak, to jest mapa Europy. Bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o moje filmy teraz. Niedługo jak już będzie lato, to będę nagrywał jakieś filmy, na przykład jak będę na wakacjach, chociaż nawet nie wiem, czy w tym roku będę. Jakoś, a jakbym był, to na pewno będę nagrywał filmy. A tak teraz przywitajcie się z czołgiem, czyli jednym z najnowszych postaci kanału mojego. Z jednych z najważniejszych, bo też jest jednym z najważniejszych teraz ten czołg. W misce leżał w ten, co była zapowiedź pewnej serii, którą możecie znaleźć na moim kanale. I, i to było w walentynki, z tego co pamiętam, czołg leżał w misce, bo z niego zupę robiliśmy i ogólnie takie inne rzeczy. Jak robiliśmy z niego zupę, to nie wiem, jak to możliwe, że on tu dalej jest, tutaj ma rysy. Nie no, żartuję z tą zupą, nie robiliśmy z niego zupy, jakby to smakowało. Zupa z me-, zupa z takiego materiału czołgowego. Tutaj ma rysy, bo miał walkę ostatnio, która bardzo go poniszczyła. Narobiła mu trochę rys.
A teraz czołg, czołg tutaj. Teraz wjedzie na mapę. To jest Abrams, ale, ale, wers, ale, ale wersja polska, dlatego, dlatego teraz wjedzie na Niemcy, a teraz na Rosję. No i dobrze, no i dobrze, tak. Tak to powinno być. Teraz przechodzimy na mapę świata. O jacie. A teraz... O nie! O nie, odsypuję się. Nowaki mi wylatują. Dobra. Po cień... Zaraz zrobię cięcie, bo naprawdę to jest konieczne, bo muszę coś zrobić. Już nie wytrzymuję z tą kamerą w rękach. Palce mnie zaczynają boleć, no. Po cięciu. Widzimy się po cięciu, czyli dla was to jest nic, a dla mnie to będzie chwila. Dobra, witam ponownie po cięciu. Dla was to jest nic, dla mnie to było jakiś czas musiałem znaleźć idealny przedmiot, na którym by kamera była dobrze. Akurat znalazłem, znalazłem tam lampę i na lampie postawiłem kamerę. A więc ogólnie dzisiaj jest ta rocznica, bardzo ważna. Dzisiaj będę opowiadał ogólnie o tym, jak ten kanał robiłem, jak on zyskał, jak on zyskał dwanaście subskrybentów, nie wiadomo, jeden subskrybent mi uciekł, bo teraz mam jedenastu. Oj, jak ja go złapię, niech, przy, niech ktoś, niech ten ktoś przyzna się w komentarzu. Jak nie chce się przyznawać, to znajdę jego lokalizację w nie wiadomo jaki sposób i przyjadę tam do niego i porozmawiamy poważnie. A więc tutaj chyba każdy widzi ten obszar. Ogólnie to To coś tu. To teraz oczywiście pokażę kultowe miejsce, na którym były pokazywane wszystkie filmy z jakimiś grami, z Generals, yy, z na przykład z Duną jeszcze. Chyba każdy też zna już ten komputer, już widnieje tutaj od bardzo dawna. W sumie teraz mam inny niż miałem, niż miałem jeszcze, jeszcze rok temu, jakoś w maju tamten się zepsuł. Nie zepsuł się, tylko... Dobra, kiedy indziej na ten temat zrobię odcinek. Teraz jest najważniejszy w całym tym roku. Za rok będzie film, który będzie trwał dłużej, bo opowiadam o całym kanale. Teraz to nie o całym, głównie o takich najważniejszych rzeczach, więc teraz zobaczymy ważne miejsce.